Hej byczki, z tej strony Kozik. Z racji tego, że nie mogłem um, naszym prominentom napisać e, porządnego podsumowania, postanowiłem, że nagram wam szybki odcinek um, jako forma podsumowania tego tygodnia, żebyśmy e, wiedzieli, w którym teraz kierunku zmierzamy, jak się przygotowujemy na następny tydzień, czego oczekujemy e, i co zaneguje nam, co, zane- co może zanegować na nasz, nasz scenariusz. W tym momencie mamy na wykresie Bitcoina i jak do tej pory cały czas staraliśmy się łapać shorty z tych miejsc na wykresie z racji tego, że jest to ostatnia korekta w trendzie spadkowym z targetem na ten dołek, oczywiście zabezpieczając nasze pozycje. W tym momencie wygląda mi to teraz, a i jeszcze przepraszam, lokalnie graliśmy longi w taki sposób, gdzie złapaliśmy wspólnie pozycję tą świetną z targetem na ten szczyt, po czym mówiłem, że z racji tego, że w tym miejscu zabrakło nam zamk- trendowego zamknięcia powyżej tego szczytu, to może nie zadziałać na dalsze longi i jak się, jak powiedziałem, tak akurat w tym wypadku miałem rację. Wcześniej było wyznaczone to miejsce z najmocniejszym miejscem na naszym wykresie. To na razie usunę. W naj, z, najwyższej, z najwyższym, najmocniejszym miejscem na, w naszej strefie to jest miejsce, które ledwo, ledwo zostało tutaj tapnięte, dotknięte przez e, cień świecy. Automatyczna reakcja. W tym momencie e, obserwujemy to miejsce i na niższych interwałach wygląda mi to troszeczkę jak um, akumulacja, czyli jednak longi z tego miejsca, pomimo wbrew kierunkowi, który jest spadkowy, prawdopodobnie e, być może zadziałają. Czy to będzie po wybiciu tych dwóch dołków, czy być może jeszcze e, zanegowanie całego tego wzrostu, czyli zgarnięcie S L i i dopiero jakiś wystrzał. Ta przestrzeń to są pieniądze, które można rozgrywać, tak? Pieniądze, które można łapać z rynku.
Także pamiętając o tym, że stąd mogą być longi, co prawda z mniejszym prawdopodobieństwem niż te shorty z tego miejsca, no ale jeżeli będzie fajny sygnał, będzie fajna okazja, a tutaj ewidentnie się dzieje jakaś akumulacja, być może dostaniemy silne, silne wzrosty, tak? Także obserwujcie, ten weekend może być ciekawy, a my się przyjrzymy, przyjrzymy tego, temu wykresowi bardziej w, już w poniedziałek, niedzielę, poniedziałek. Jeżeli chodzi o Ethereum natomiast, um, Ethereum e, ładniej, powiedzmy, że ładniej ten wykres się prezentował, aczkolwiek, e, ponieważ z tego miejsca też łapaliśmy shorty, e, aczkolwiek te wybicie tutaj, e, w cudzysłowie rozjechanie tej strefy, działo się w weekend przy bardzo niskim wolumenie, także mm, przestrzegałem o tym, że to wybicie może być, to, to, że to będzie fałszywe wybicie, po czym dostaniemy większe spadki. To dalej była strefa, którą, na którą um, warto było, którą warto było obserwować, no ale jeżeli zobaczycie, to tutaj nie było żadnego, e, żadnej zmiany trendu, tutaj nie było żadnej siły na te wzrosty, po prostu rozjechanie tej strefy, także nie dostaliśmy nawet sygnału. Dopiero to miejsce e, początkowe dało tutaj jakąś reakcję, e, aczkolwiek e, czy to jest, spójrzmy może na niższy poziom, tak, e, tutaj jest jeszcze sporo, e, to czyli tutaj ten, tutaj już e, fajne miejsce zostało, e, fajna akumulacja została stworzona, e, z fajnym, e, z świetnym impulsem, jesteśmy w reteście tego impulsu, e, impulsu i być może no to było, to było super wejście, tak, także jeżeli w ten weekend uda wam się coś przypilnować i, i złapać pozycję z, z tych okolic, tak, z okolic tysiąca dolarów, tysiąc czterdzieści, to, to, to mogłoby to naprawdę fajnie, fajnie wyjść. Pamiętajcie, żeby swoje pozycje zabezpieczać, realizować zyski, bo, no, bo lepiej, lepiej nie zarabiać niż tracić, tak? Um, aczkolwiek jeżeli jeszcze zrobimy jedno tapnięcie, tak, no to już ten sygnał na, na wzrosty troszeczkę szybciej się pojawi. Um, także być może, ponieważ spodziewałbym się nawet jeszcze zejścia troszeczkę głębszego. E, nie zdziwiłoby mnie, gdybyśmy dostali na przykład jeszcze takie zejście, tak niskie, czyli w, poniżej tysiąca dolarów. E, no bo tutaj, tak, tutaj było jedno zejście, na przykład w postaci wybicia tych dwóch stop lossów e, i dopiero wtedy zbudowanie jakiejś reakcji na szczyty, tak? Wtedy w tej strefie, w tej strefie Obserwując to wszystko na tej dystrybucji, poszukalibyśmy sobie jakiegoś miejsca do shortów, ponieważ e, no, to według mnie te shorty mogą być jeszcze w grze, e, dlatego warto to obserwować, jeżeli tutaj się e, jakaś dystrybucja też utworzy w, na, w tych pierwszych poziomach do tego shorta, no to myślę, że, że może coś fajnego wypalić z racji tego, że to może być po prostu taki ruch, nie? Także do obserwacji macie dwa miejsca, w którym warto zawierać pozycje z dosyć ciasnymi stop lossami, tak? Czyli te, te okolice tutaj teraz obserwować, jeżeli to nie wypali, to poczekać po prostu na troszeczkę głębsze wejście i obserwowanie tego, co tutaj, co tutaj wyjdzie, pamiętając, że wciąż jesteśmy w kierunku, idziemy w trendzie spadkowym. E, aczkolwiek jeżeli sygnał będzie, no to czemu by nie skorzystać, zwłaszcza widząc taki, taki mocny impuls. Co prawda z dosyć niskim wolumenem te przebicie, ale myślę, że jeżeli tutaj będzie ciasny stop loss, no to warto będzie, warto będzie spróbować. Dalej złotko. Złotko akurat ja szczerze mówiąc w tym tygodniu dosyć mało złota rozgrywałem, skupiałem się na innych troszeczkę walorach. Jeżeli chodzi o złoto, cały czas czekamy na odwrócenie tych spadków, aczkolwiek w tym miejscu dostaliśmy przebicie, mega reakcja, aczkolwiek jeszcze nie oczekuję w tym momencie jakiegoś odwrócenia trendu ze spadkowego na wzrostowy, z racji tego, że ta świetna reakcja na stop lossy, tutaj ewidentnie ktoś, ktoś kupił, potem wrzucił swoje zlecenia, aczkolwiek moja, mój taki pierwszy sygnał do zmiany trendu jest wybicie tego szczytu. To jest szczyt na tysiąc osiemset dwadzieścia pięć dolców. Dopiero po wybiciu tego poszukałbym wejścia na jakiejś korekcie i, i wyższe poziomy, chociażby obserwacja tego tysiąc osiemset pięćdziesiąt. Tak, to jest jedna strefa, ponieważ no, tutaj to całe miejsce jest wciąż miejscem na spadki, a to na odwrócenie. Także jeżeli cena, jeżeli tutaj dostanę retest, cena wróci w te okolice, no to będę realizował część, część pozycji i obserwował, co się będzie dalej działo. Jeżeli uda się to przebić, no to sobie skaszuję tę pozostałą część po to, żeby później sobie dołączyć na jakiejś głębszej korekcie. A do tej pory to bardzo fajnie się w shorty ukrywa, aczkolwiek um, Likwidacja e, tych dwóch, e, tych dwóch stop lossów, e, poprzednie rozjechanie e, shortujących jest również e, jakąś informacją do tego, że jest to akumulacja w wyższym interwale, chociażby po to, żeby rozpocząć właśnie ten rajd na zmianę, e, zmianę trendu, zakończenia tej, tej korekty i dalej w tamtą stronę. Aczkolwiek, no, czy z tych poziomów tutaj, no to jeszcze nie wiadomo, to jest dopiero taka pierwsza informacja. Te spadki, te spadki, które tutaj teraz trwają, one jeszcze mogą spadać, tak? To jeszcze, to jeszcze nie musi się zakończyć, dopiero jakieś ewidentne, mocne złamanie e, struktury da nam e, potwierdzenie na zmianę trendu i dołączymy sobie po prostu na korekcie. S and P, S and P, jeżeli spojrzymy sobie na interwał dzienny, w tym momencie cały czas jest taka walka o, o złapanie ceny z tej strefy i dołączenie się do dalszego shorta, ponieważ S and P dalej jest w trendzie spadkowym i, i to jest takie ostatnie fajne miejsce na dołączenie do shortów. Przez to, przez co um, ja tutaj dałem się złapać, normalnie popełniłem błąd nowicjusza, aczkolwiek um, na teście um, tej świecy złapałem longa, ponieważ jeżeli się przyjrzycie, e, liczyłem to jako powtórka tego, tak? I tak jak tutaj w tym momencie udało się złapać longa i, i, z, i zebranie tutaj pierwszego T P i pociągnięcie, no w tym momencie tutaj przyszła korekta, której się tak naprawdę spodziewałem, więc otworzyłem hedge'a, otworzyłem shorta w tym miejscu, aczkolwiek ten stop loss, likwidacja tych pozycji w tym miejscu mnie złapała, nie zdążyłem ponowić pozycji, no i tutaj była dla mnie strata, wywaliło mnie i z tego longa, i z tego shorta. Longa na szczęście zabezpieczyłem, shorta nie, tutaj na shorcie miałem likwidację pozycji, także obserwuję, co dalej. Na ten tydzień spodziewałbym się teraz w tym momencie już zakończenia tej korekty, tak, ponieważ mamy tutaj impuls, korekta, koniec tej korekty, wygląda mi to na akumulację, dołączenie się z tego miejsca na longi i kontynuacja rajdu w górę, prawdopodobnie w te miejsca i gdzie będziemy, gdzie będziemy oczekiwali jakiegoś dalszego sygnału na shorty.
W I G dwadzieścia. Em, tutaj świetne, e, wrzucę na razie na wyższy interwał, em, świetna informacja o fajnej akumulacji, em, tutaj kolejno, e, wywalani shortujący, tak, longujący, czyli jest to proces wymiany zleceń, e, który zachodzi w tym momencie, także ja tutaj czekam na jakiś sygnał, em, na wzrosty już w sumie od <laughs> tak naprawdę już od, e, kilku, e, od kilku dni. E, cały tydzień czekam tutaj na jakieś, e, potwierdzenie na te dalsze wzrosty. Em, nie dostałem w piątek, e, nie gram piątkowe. E, piątek był akurat też taką, e, można powiedzieć, że walką, e, misi z misiów z bykami. E, także zobaczymy, jak się otworzy poniedziałkowa sesja i czy da okazję, em, do tego, by dołączyć do, do tych wzrostów, czy będzie to kontynuacja, em, spadków w postaci tego. Jeżeli tutaj dostanę fajną reakcję w tym miejscu, no to na pewno będę łapał, e, na pewno będę łapał jakieś longi, tak żeby móc zrealizować, em, że tak powiem, pierwszą porcję, e, swojej pozycji w tym miejscu. Oczywiście też pamiętając o tym, że każda korekta jest szansą na dołożenie do pozycji. Em, także tyle. E, dzięki za obejrzenie. Em, zostawcie łapkę w górę, jeżeli się podobało. Pamiętajcie o subskrybowaniu naszego kanału. Jeżeli chcecie dołączyć do naszej, e, do naszej społeczności, zapraszam serdecznie, em, na, e, Discorda. Link będzie podany w opisie. Także trzymajcie się, do usłyszenia, a my się już słyszymy w poniedziałek. Cześć.